Cześć, tu Asia.
Cześć, tu Marysia.
A wysłuchacie Ej Stara.
Ej, stara.
W tym odcinku, pełnym niekoniecznie racjonalnych lęków i dziwnych przekonań, pogadamy o zabobonach, które były nam zawzięcie wpajane przez babcie, matki, ciotki czy sąsiadki. Od czarnych kotów przebiegających przez drogę, przez trzynastki, aż po to magiczne odpukaj w niemalowane, no bo a nuż coś złego się wydarzy. Dziś podzielimy się z Wami i ze sobą naszymi ulubionymi przesądami, sprawdzimy, ile z nich same znamy i spróbujemy zrozumieć, czemu tak mocno siedzą one nam w głowach. Gotowi? To zaczynamy. Dlatego Asia, pierwsze pytanie dla Ciebie. Czy Ty wierzysz w przesądy? W zabobony?
Niestety tak. A może stety?
O nie!
W sumie to zależy od sytuacji, ale jestem bardzo zabobonną zaboboniarą. Czasem <laughs> ludzie mówią mi, że jestem wręcz taka świrnięta na tym punkcie. Totalnie wierzę w takie rzeczy.
Wierzysz?
Wierzę.
Okej. No to ja ci powiem, że tak nie do końca. Znaczy zależy, bo w niektóre zabobony wierzę, jak są oczywiście na moją korzyść.
O, to jest spoko opcja.
Ale jak coś jest na moją niekorzyść, to mam takie, nie będę w to wierzyć, bo po co to mi w ogóle. Także to zależy. A powiedz mi, jaki masz pierwszy zabobon?
Mój pierwszy zabobon to będzie rozsypana sól. Gdy sól się rozsypie, należy wyrzucić ją przez lewe ramię, ponieważ
Dlaczego przez lewe?
bo ogólnie jak rozsypiesz sól, może to sprowokować kłótnię albo jakieś niesnacki, więc wyrzucasz przez lewe ramię, żeby odepchnąć pecha i właśnie, żeby ta kłótnia się nie wydarzyła.
No.
I to też gwarantuje ci, jeśli ktoś na ciebie spojrzał złym okiem albo coś za tobą chodzi, jakieś zło, <laughs> to jak przysypiesz to sól przez lewe ramię, powinno ci to pomóc.
No.
W sensie to ma być taki trochę zaklęcie ochronne, ale nie mówisz żadnych specjalnych słów. Trochę to działa tak jak, nie wiem, jak oglądacie horrory i na przykład, żeby demon nie mógł wejść do domu, to jest obsypywane solą.
No właśnie ja z tego to kojarzę, że z jakichś takich chyba nawet bajek czy tam filmów dla dzieci, <laughs> gdzie właśnie solą się obsypywało na przykład dookoła dom.
To właśnie to wszystko się z tego... Mhm.
To ej, chyba to był film Kroniki Spiderwick. Tak, tam to widziałam. I tam wtedy się dom obsypywało dookoła solą, żeby utworzyć jakieś tam krągi, żeby właśnie jakieś te potwory nie mogły wejść. Ale powiedz mi, czy u ciebie to w domu było kultywowane?
Tak.
Grubo.
Tak, u mnie w domu to było kultywowane. Nawet ostatnio widziałam się z moją mamą i siostrą. No i miałyśmy, no mamy ogólnie taki trochę cięższy czas, powiedzmy, i sypałyśmy wszystkie solą przez ramię w ogrodzie, więc ludzie mogli się zastanawiać, what the fuck.
Ja jebie.
<laughs> Jest grubo.
Grubo.
<laughs> Sól gruboziarnista też się sprawdzi. <laughs>
No właśnie, mam się pytać, czy to muszą być jakieś specjalne rodzaje soli, jakaś kłodowska.
Może być. Takie są ponoć najlepsze, ale nimi się chyba posypuje czubek głowy. Tą solą kłodawską, tak? W sensie ja używam byle jakiej soli, nie dopytywałam nigdy.
Ja jebie. Ej, grubo. Ej, to u mnie soli w ogóle nie było, w sensie... Nie.
Nie krzyczał na ciebie nikt, jak rozsypałaś sól. U mnie od razu było: Aśka, zaraz się będzie ktoś kłócił, co ty robisz?
Nie.
<laughs>
Nie, jedynie co to miałam tylko takie, że znowu nabałaganiłaś, weź to posprzątaj. <laughs> Ale nie miałam.
I widzisz, była kłótnia.
No właśnie, była kłótnia. Dobra, no to u mnie soli nie było, natomiast u mnie takim bardzo często powtarzającym się przesądem była czkawka. A mianowicie, jeżeli masz czkawkę, to znaczy, że na pewno ktoś o tobie myśli. I żeby tej czkawki się pozbyć, to nie jest tak, że musisz wstrzymać oddech albo ktoś cię musi przestraszyć, tylko musisz sobie pomyśleć o tej osobie. Także ja jako dziecko bardzo często, gdy miałam czkawkę, to rozkminiałam po prostu całą moją rodzinę, znajomych, przyjaciół i myślałam sobie, kto może o mnie myśleć, tylko i wyłącznie po to, żeby tej czkawki się pozbyć. I powiem wam szczerze, że no oczywiście nie wierzę w to, ale <laughs> czasem jak mam taką chamską czkawkę, która po prostu no nie przestaje trwać przez jakieś, nie wiem, 5-10 minut, a czasem tak niestety mi się zdarza, to serio zaczynam sobie tak kminić po rodzinie, czy tam po znajomych, kto może o mnie myśleć. Także tak mam z czkawką.
A zadziałało to kiedyś? W sensie przeszła ci czkawka?
Ej, no czasem mi przeszła. Czasem mi przeszła i najbardziej mi się to podobało. <laughs> Najbardziej mi się ogólnie to podobało, wiecie, jak chyba chodziłam do gimnazjum, miałam tam jakichś takich swoich, wiecie, pierwszych cruszy i ja sobie wtedy myślałam, że to pewnie on o mnie myśli i wtedy jak mi ta czkawka przychodziła, to miałam takie, no bez kitu, to jest na pewno prawda.
O.
To...
<laughs> A u mnie było to samo, tylko z piszczeniem w uszach.
O kurde!
Że jak ci piszczy w uszach, to wtedy właśnie, żeby pomyśleć o tej osobie, bo ona o tobie myśli. Ciekawe, nie?
No.
A nie mieszkałyśmy tak daleko od siebie. <laughs>
Ej, spoko, spoko.
No, mega, mega. Uszy, czkawka. Wszystko się składa jakoś tak blisko głowy. A w ogóle ostatnio słyszałam, że jeżeli ma się jakiś zmysł wiedźmy i właśnie wysiadasz w jakimś, nie wiem, na jakimś przystanku, czy idziesz do jakiegoś celu i pisze ci w uchu, to powinnaś się stamtąd ulotnić jak najprędzej, bo to jest jakiś, że to ciało, twoja intuicja daje ci sygnał, że to jest złe miejsce.
Dawaj. Mhm. Co?
Ale to już wiecie, to znowu jest z TikToka, więc nie chcę szerzyć jakichś zabobonów.
Jasna pała. Kurwa.
Ale bardzo mi się podobała ta teoria, bo ona jest taka, to moja intuicja, moja wiedźmińska.
Podobało ci się, tak? Okej.
<laughs>
Ja jebie.
Mocne.
Nie wierzę w to. <laughs> Sorry.
No, mi dzisiaj piszczało w pracy. <laughs>
No dobra, no w to mogę uwierzyć.
O Boże, ale tak, ja myślę, że dzisiaj ten odcinek będzie trochę podzielony, bo ja będę bardziej tą logiczną stroną, a ty lubisz się oddawać w wodze fantazji.
Bardzo lubię i w sumie cieszy mnie to w końcu. <laughs> Nie będziemy się z czymś zgadzać.
Jest! Dawaj. Jaki kolejny zabobon zasłyszałaś w domu od babci, mamy?
<clears throat> Mhm. Jest to zabobon na temat snów i tyczy się tego, że jeśli przyśnią ci się wypadające, zepsute bądź bolące zęby, to ktoś może umrzeć bądź zachorować na bardzo, na bardzo ciężką chorobę.
Okej. Mhm.
Tyczy się to tak samo brudnej wody.
Okej.
I kurde, ja za każdym razem do teraz, jak przyśnią mi się zęby albo na przykład śniło mi się, że mi cieknie z pralki i ta woda była taka zabrudzona, to dzwonię po wszystkich i wszystkim mówię. No i w ten sposób jakby oni są bezpieczni, no bo przecież jak już powiem, to się nie może spełnić.
Ja nie wiem.
<laughs>
Ale jakbyś nie powiedziała, to się spełni?
Właśnie nigdy nie próbowałam, boję się.
<laughs> Kurwa, kocham. Zajebiste, podoba mi się to.
Ja się autentycznie boję, ale no wiecie, jak się od dziecka słyszało, że to tak działa, to...
Ej, to ja ze snami nie mam chyba nic takiego. Jedynie co, to moja mama. Moja mama zawsze jakby mi opowiadała i w sumie wciąż opowiada, że jak jej się znowu śni jej mama, czyli moja babcia, to to znaczy, że coś się wydarzy. I faktycznie miało to jakieś takie, nie wiem, może odzwierciedlenie, albo po prostu, wiecie, odwrócona psychologia i tak dalej. Ale no nie wiem, ale ze snami w sumie nigdy nic takiego nie miałam. Nie było to u mnie kultywowane nigdy. Natomiast wrócę jeszcze trochę do tych tematów związanych z twarzą.
<laughs>
I bo mówiłam o czkawce, ale znam jeszcze jeden taki przesąd, który też u mnie był w domu bardzo często kultywowany, a mianowicie jeżeli wam się zrobi jakaś taka krosta na języku, taka wiecie, nieprzyjemna, która boli, to oznacza to wtedy, że ktoś was obgaduje albo ktoś wam coś źle życzy. Znaczy moja mama oczywiście tak zawsze wymyślała. <laughs> Także tak. Ale jak się okazało, nie tylko ja tak myślę, znaczy nie myślę, nie tylko ja taki przesąd zasłyszałam, bo słyszałam też to od na przykład mojej koleżanki, która też właśnie mi opowiadała, że u niej w domu też było coś takiego kultywowanego. Także tak, Asia, czy ty też miałaś krostę na języku sugerującą, że ktoś cię obgaduje albo źle życzy?
Słyszałam też o tym, ogólnie o tym całym złożyczeniu dużo słyszałam.
Okej.
A kurde, nawet nie pamiętam dokładnie tej historii, ale mi koleżanka opowiadała, że jak jej mama na wsi mieszkała, to tam sąsiadka się też na nią krzywo patrzyła i świnie umierały.
Co?
Nie pamiętam dokładnie, jak ta historia szła, ale miałam takie, że właśnie to złe spojrzenie, zło życzenie, że to jest bardzo, bardzo silne, nie?
<laughs> Podoba mi się. Mhm.
I że komuś może się wtedy naprawdę źle dziać. I na przykład dlatego Tylko kurde, znowu nie pamiętam gdzie. Moja pamięć to ewidentnie jakaś zła wróżba, jakiejś wczesnej demencji. Ale na przykład się przywiązywało dzieciom takie czerwone kokardki na rękach.
Jezu, mam z tym właśnie historię, mam z tym dobrą historię.
To ja nie kontynuuję, ale no, to właśnie przez to całe zło życzenie, nie?
<laughs> Mhm.
I te krosty na języku u mnie też były. Ale właśnie wielu takich rzeczy się tyczy to, które ci się robią po prostu, nie? Że właśnie to piszczenie w uszach, ta czkawka, swędzenie nosa, te dziurki w nosie, nie?
Mhm.
U mnie to było, że się z kimś pokłócisz.
Jak ci swędzi nos?
Tak. No.
A miałaś może swędzące ręce?
Na pieniądze.
A która?
Lewa.
Dobrze, u mnie też to było. <laughs> Zdawać egzamin. <laughs> Ej, ale nie, no u mnie też właśnie było swędzące. Nosa nie miałam swędzącego, natomiast właśnie miałam swędzące ręce i było coś takiego, że jak swędzi cię lewa ręka, to znaczy, że na pieniądze, że te pieniądze od kogoś dostaniesz albo nie wiem, znajdziesz coś takiego. Natomiast jeżeli swędzi cię prawa ręka, to znaczy, że ktoś z kimś się będziesz witać, to znaczy, że spotkasz się z kimś, z kim nie widziałeś się bardzo długo i tak dalej. Więc też miałam swędzenie u siebie w postaci swędzących rąk.
<laughs> O Jezu.
Więc tak.
W sumie jak tak o tym gadamy, to mi się przypomniało, że u mnie jeszcze było z kwiatami.
Okej.
Że jak ktoś ci da kwiaty i one szybko zwiędną, to po prostu nieszczere.
Nieszczere. Tak.
Dlatego kaktus, który dostałam od Marysi, żył bardzo długo i był ogromniasty. Moi drodzy, to był taki mały kikutek, a potem wyrósł, był długości po prostu szyi żyrafy, jeszcze urodził z 5 dzieci. Więc naprawdę ja w to totalnie wierzę.
Ale z tymi kwiatami też to słyszałam i kurde, też mam takie, że bo czasem jak dostanę od kogoś kwiaty i one są od mojego chłopaka, mam nadzieję, że tego nie słucha. I one są takie, wiecie, wymuszone, bo już truję, kurwa, z trzeci tydzień, że w sumie dostałabym te kwiatki, to one więdną szybko, ale jak kupi tak sam z siebie, to one się długo trzymają.
Ej, prawda? Totalnie, ja w to wierzę. Ja w to wierzę.
No. <laughs>
Ja wierzę w to, że akurat tego odcinka posłucha. <laughs>
Dokładnie, posłuchaj tego.
Bo wiecie, wilk z lasu wywołany.
Kupuj częściej kwiaty. <laughs> Tak, ale tak samo jak dostałam od ciebie na obronę magisterki storczyka. I on do dzisiaj żyje.
I nazywa się Jajko.
I nazywa się Jajko, dokładnie, nazywa się Jajko, on do dzisiaj żyje i Jezus Maria, co roku on ma tyle kwiatów, że ja nie mam pytań. Serio. Serio. W tym roku to serio, jakiś przez pół roku ten storczyk kwitł. No teraz już mu skończyły się wszystkie pączki, więc jest przycięty i tak dalej, więc czeka sobie już na przyszły rok, ale ja byłam pod wrażeniem, serio. Więc ja uważam, że to też było po prostu z serca dane.
Tak było. Bardzo się cieszę, że on tak dobrze żyje.
Było.
<laughs> <laughs> Daje plony.
Prosperuje. Dokładnie. W postaci kwiatków jest fajnie. To ja myślę, że może przejdę do tego rzucania uroków, co ty na to?
Dawaj.
Bo z tym to w ogóle mam taką grubszą historię. Chodzi tutaj o rzucanie uroków na małe dzieci. <laughs> Tak.
Ojej!
I to jest ogólnie zabobon, który usłyszałam, będąc na nocowaniu u swojej koleżanki w gimnazjum. I jakby tak się składało akurat wtedy, że ona nie mieszkała tylko z rodzicami swoimi, ale mieszkała też ze swoim bratem, jego żoną i ich dziećmi. To był taki, wiecie, ogromny dom. I pamiętam taką sytuację, że chyba jedno z tych dzieci, bo kurde, nie chcę właśnie tutaj do końca spalić, bo nie pamiętam, czy dokładnie to było jedno z dzieci tej jego brata, czy może to była jakaś historia, którą one opowiadały o jakichś innych dzieciach, więc nie chcę tutaj teraz wprowadzać w błąd, ale ogólnie historia tyczyła się tego, że jakieś dziecko bardzo silnie płakało, nie mogło spać i chyba nie chciało jeść. I rozkmina, jaką usłyszałam tam, to była taka, że na to dziecko rzucono urok. A urok się ponoć rzuca, <laughs> kurwa, bo ja tym nie wiedziałam, ja się dowiedziałam wtedy. Właśnie wtedy się dowiedziałam, że urok się rzuca, gdy patrzysz na dziecko bardzo długo i możesz rzucić właśnie na niego urok. I żeby temu zapobiec, to trzeba mu przywiązać do rączki, czy tam do jakiegoś wózka, jakąś czerwoną wstążeczkę. I powiem wam, że ja to usłyszałam, to byłam w tak ogromnym szoku. Biorąc pod uwagę fakt, że ja byłam jeszcze wtedy w fazie zmierzchu i jakichś takich różnych książek wampirowo-wiedźmowych, no to ja totalnie w to popłynęłam i ja uwierzyłam w to całą sobą. Potem już to się zmieniło <laughs> i nie wierzę w to wciąż. <laughs> Znaczy wciąż, teraz już nie wierzę, ale tak, pamiętam, że bardzo mocno mnie wtedy to wstrząsnęło i gdzieś potem chyba w jakichś takich opowieściach rodzinnych gdzieś się to również przewijało, ale pamiętam, że akurat wtedy, jak byłam u tej koleżanki, to tam była taka bardzo mocna rozkmina na ten temat i jak słyszałam te takie opowieści, to ja widziałam, że te kobiety w to naprawdę wierzą.
No, ale ludzie naprawdę zaczynają w to wierzyć. I co jest najlepsze? No bo nie zweryfikujemy nigdy, czy to jest prawda, czy nieprawda, no bo no kurde, urok. <laughs> Ale
Ja myślę, że zweryfikujemy. <laughs>
jak dobrze działa placebo, co nie? W sensie, że jeśli w coś tak strasznie wierzysz, to nawet jeśli to nie jest prawdą, to jakoś to kurnia zadziała, albo sobie tak powiesz, że niby zadziałało, ponieważ po prostu coś tam się rozwiązało, nie?
Si, psychologia.
No, totalnie.
Ja myślę, że wciąż to jest nieprawda. <laughs> Nie zgodzę się tutaj z mówieniem, że nie udowodnimy tego. <laughs> Ja myślę, że udowodnimy, ale tak, dobrze powiedziałaś, placebo bardzo silnie działa i w ogóle no też taka psychologia, co nie, te wszystkie jakieś takie afirmacje, czary, mary, hokus pokus, a twój stary to fokus, no sorry, ja w to nie wierzę, ale wierzę właśnie bardzo mocno w W placebo i w takie właśnie wmawianie sobie, że jak po prostu będzie się czegoś chcieć, to po prostu będziesz szukać okazji i możliwości, a nie problemów. Więc tak, to jest mój morał z tego.
Tak, nawet słyszałam coś takiego mądrego. Dziewczyna to mówiła też na TikToku, ale bardzo to dobrze zapamiętałam. Właśnie mówiła, że jeśli czegoś naprawdę chcesz, znajdziesz sposób, a jeśli nie, to znajdziesz wymówkę. No i tak to w życiu wygląda.
Dokładnie.
No.
Tak to jest z tymi zabobonami. <laughs> Afirmacje, manifestacje.
Afirmacje i manifestacje są spoko, bo to dobrze nastawia mózg. Tak pozytywnie.
Jesteś za?
Tak, totalnie jestem za. No i też uważam, że negatywne myślenie również źle wpływa na ciebie, tak jak to pozytywne dobrze, więc to jest spoko.
Prawda. W sumie masz rację. Chociaż still nie lubię słowa afirmacja i manifestacja.
A jakie słowo lubisz? Pozytywne myślenie. <laughs>
O, to mi się podoba. Ale wiesz, dlaczego nie lubię afirmacja i manifestacja? Bo po prostu przez to, że natknęłam się na ogrom po prostu jakichś takich filmików, gdzie kurwa, z reguły kobiety, przepraszam wszystkie kobiety, <laughs> ale z reguły właśnie kobiety gadały jakieś takie dziwne, kurde, słowa.
Kto ci ukradł marzenia? Jesteś zwycięzcą. <laughs>
No właśnie, takie rzeczy to miałam takie Jezus Maria, no przecież to mi mózg lasuje. Ale pozytywne myślenie mi się podoba.
To przy tym zostańmy.
Ale Asia, ty jak chcesz, możesz afirmować.
<laughs> A ja wiem. <laughs> Nie bronię sobie tego.
Bardzo dobrze.
To skoro już to rozkminiłyśmy, to ja mam jeszcze jeden bardzo fajny zabobon. Oczywiście właśnie zauważyłam, że większość zabobonów, które ja znam, i chyba większość z nich, tak mi się wydaje, mają cię bronić przed czymś złym.
Mhm.
Czyli ten zabobon de facto jest czymś, co napawa cię lękiem. I nie wiem, czy ty pamiętasz, na pewno pamiętasz, a nie wiem, czy wy pamiętacie i czy słuchaliście, ale jak rozmawiałyśmy o religii w pewnym momencie, to tam też mówiliśmy o tym, że w pewnym sensie napawa cię to lękiem, żebyś słuchał się jakichś tam, wiecie, prawideł.
Mhm.
I totalnie widzę to w tym, więc jakby, no <laughs> sorry, ale to wszystko działa w ten sam sposób, żeby manipulować ludźmi. W każdym razie chodzi mi tu o krzyż na drogę.
<laughs> Jezus Maria. Po nic do kłębka, no.
Po nic do kłębka i chodzi mi tutaj o krzyż na drogę i to nawet, to już jest takie właśnie bardziej religijne. Natomiast to też jest zabobon. Ale że jeśli podarujesz komuś krzyżyk, to będzie musiał go dźwigać. Więc może to negatywnie wpłynąć na to, co się z tą osobą będzie działo.
Okej.
Że to jest taki krzyż na drogę i będziesz po prostu ten krzyż dźwigać ze sobą, jak komuś podarujesz krzyżyk.
A, że taki zabobon, czyli jak na przykład dam ci łańcuszek z krzyżykiem, to
To jest niedobrze. Nie powinno się tak dawać.
Serio? Ej, stara, ja w ogóle o tym nie słyszałam.
Mhm.
A ja myślałam, że dużo znam takich rzeczy, bo wychowałam się w środowisku zaboboniarzy. <laughs> Ej, nie słyszałam tego. Ej, no to przejebane mają w takim razie wszystkie dzieci idące do komunii chrztu, które dostają krzyżyki, one są już skreślone na starcie.
Na komunie. <laughs> Właśnie się zastanawiam, czy ja przypadkiem nie dostałam czegoś takiego, ale <laughs> mój krzyżyk sobie grzecznie leży, nie noszę go.
Ej, to nie, to ja nie słyszałam o tym. Ej, grubo.
No.
Właśnie, no tak jak mówię, to wszystko raczej jest takie bardzo negatywne, ale tak jak wspominałam przed chwilą, tylko nie wiem, czy wszyscy załapali, o co chodzi.
Mhm.
To samo dokładnie pamiętam z przykazaniami, jak się uczyłam, nie? W sensie potem bałam się robić czegoś.
Mhm.
No i w sumie tak samo działają też te zabobony, nie?
No tak, bo zostaniesz potępiona.
Na zasadzie to jest po to, żeby cię chronić przed czymś złym.
Mhm.
No i w sumie wszystko tak działa, nie?
Po prostu tłumaczymy sobie to na bardziej straszniejszą wersję.
Czy ja wiem, czy taka straszniejsza, nie wiem, wieczne potępienie mnie bardziej przeraża niż trudności w życiu. <laughs>
Zależy, czy wierzysz w życie pozaziemskie.
Reinkarnacje.
I te sprawy, dokładnie. Ej, grube. Podoba mi się to, nie słyszałam o tym. Czy będę tego kultywować? Nie wiem. <laughs> Ale fajne, bo naprawdę o tym nie słyszałam. Ja mam jeszcze tutaj parę zabobonów.
Mhm.
I też znowu z takich pechowych to to, że nie wolno witać się w przejściu, bo to przynosi pecha.
Tak. Mhm.
I akurat w kwestii tego zabobonu to mam takie, że a w sumie spoko ten zabobon, bo uważam, że niekulturalnie się witać w przejściu, więc takie, tak, takie zasady bardziej savoir vivre, więc to.
Tak, no ja bardziej to z tej strony znam, że to jest nieładnie, niekulturalnie.
Kolejna rzecz, no to oczywiście piątek 13.
Mhm.
I nie wiem, czy u ciebie też było coś takiego kultywowane, ale u mnie przynajmniej w szkole często tak było, że jeżeli jest piątek 13, to koniecznie trzeba ubrać coś czerwonego, bo jak nie ubierzesz czegoś czerwonego, to będziesz mieć wtedy pecha.
No to chyba u nas po prostu miało się pecha. <laughs>
A, popatrz. To u nas dawali kartę przetargową. <laughs> Trzeba było ubrać coś czerwonego. Więc tak. Czarny kot przebiegający drogę.
Tak, jak najbardziej. A wiesz, jak się to odczarowywało?
No właśnie nie wiem.
Ja nie pamiętam tego dokładnie, bo ja ogólnie w tego kota to ja nigdy nie wierzyłam.
Bo lubimy koty.
Właśnie, ale to nawet jak byłam dzieckiem, zawsze lubiłam koty, ale w ogóle nigdy nie wierzyłam w tego czarnego kota.
Mhm.
Natomiast to było jakoś tak, że się skakało chyba 2 razy na lewej nodze do tyłu i robiło obrót.
Jezu, co?
I potem trzeba było pójść w drugą stronę, żeby nie zadziałało.
A co jeżeli musiałam iść tamtąd?
No to naokoło, sorry stara. Inaczej pech.
Kurwa.
<laughs> Ale myślę, że każdy miał jakiś taki swój sposób na odczarowywanie tego. No bo to też jest takie przekazywane pocztą pantoflową i potem, wiesz, ktoś ci powie skocz 2 razy, ten ci powie 10, no i skaczesz jak zając, <laughs> jak zobaczysz kota.
Mhm. Oczywiste. Było jeszcze odpukaj w niemalowane oczywiście.
Tak, jak najbardziej. To ja to bardzo kultywuję. Bardzo często szukam niepomalowanej powierzchni i często jest to moja twarz. I robię sobie takie sztuk, sztuk policzek.
A ile razy pukasz?
2.
O, a ja 3.
Dla mnie to jest nienaturalne. 3. Robię zawsze takie... Ale to może dlatego mi tak puka w pokoju.
<laughs> Jezu.
<laughs> Jezu. A, dobra, nieważne, to się wytnie, bo to w sumie ludzie nie wiedzą, o co chodzi.
Nie wycinaj, zostaw.
<laughs>
Podziel się z nami twoją historią, jak już jesteśmy w creepy tematach.
Ej, w sumie trochę takie halloweenowe. No to słuchajcie, moi drodzy. Coś mnie nawiedza.
<laughs> Przepraszam.
Jakbyś się budziła o 3:00 w nocy, to byś się nie śmiała, ja się nie śmieję. Znaczy teraz jest śmieszne, ale czasem nie. No to już historia od początku. Ogólnie miałam pewnej nocy taki sen, takie majaki, nie wiem, bo miałam wrażenie, że byłam w półśnie i słyszałam, jak ktoś stuka do drzwi mojego pokoju, nie mieszkania. A byłam w domu akurat sama i robi to w taki dziwny, powolny sposób, właśnie tak raz, dwa i koniec.
Trzeba było odpukać.
Nie, ja się przebudziłam i oczywiście pamiętam z lekcji religii, że żeby demon cię nie opętał, należy go wygonić i powiedzieć mu, że nie chcę być opętana, więc ja się obudziłam o tej 3:00 w nocy, będąc sama w domu i siedziałam na łóżku i powiedziałam, odejdź stąd, nie chcę cię tutaj, wyjdź.
Ja jebie.
No wiecie, jaka ja byłam obsrana? I pamiętajcie, sama w domu ciemno. <laughs>
No dobra, też bym się obsrała.
No i sobie myślę, dobra, no to już tak powiedziałam. Poszłam sobie kolejnego tygodnia, chyba tygodnia, do pracy. No i siedzimy sobie przy stole, wszyscy tam z mojego teamu i ja mówię na głos, że kurde, coś mi puka w pokoju. A dwie osoby, które w sumie poznały się w ten sam dzień, nagle do mnie mówią, Asia szałwia! I oni tak po sobie patrzą, ja patrzę na nich i sobie myślę, jaka kurwa szałwia? A oni do mnie, okadź to, to odgonisz. No i ogólnie <laughs> powiedzcie mi, jaki był procent szans na to, że nowa osoba i stara osoba to oboje będą w ogóle jakieś numerologiczne świry, które okadzają mieszkania i noszą amulety i będą gadać ze mną, następną świruską, która nie miała pojęcia o tym, że oni są bardzo into. No ale nieistotne, kupiłam szałwię.
Ja jebie po raz drugi.
<laughs> Kupiłam sobie jeszcze to święte drzewo do palenia. No i okadziłam to mieszkanie. No i nie stuka. A w międzyczasie zdążyłam się przeprowadzić. No i sobie śpiuram w nowym mieszkaniu i co, moi drodzy? I chuj w dupę, po prostu już nie kadzę nic. Ja to pierdolę, ja chyba zacznę chodzić do kościoła.
Ja
Wiecie, jak ja się bałam? A wiecie, co jest najgorsze? Że ja nigdy nie wiem, czy mi się to przyśniło i po prostu ja sama sobie tak przyciągam ten zjebany sen. Ale przysięgam, że to się zawsze dzieje w momencie, w którym ja już się nie, jakby nie myślę o tym. I nagle, wiecie, podświadomość sobie przypomni i cyk, śni ci się to. Tylko że naprawdę mam wtedy takie wrażenie, jak ja bym nie spała. Wiecie, tak jak jest paraliż senny, nie wiem, czy miałaś kiedyś coś takiego.
miałam.
To jest taki mniej więcej vibe, nie? Że jakby wiesz, że śpisz, ale nie możesz się ruszyć, co?
Może masz właśnie takie paraliże? Może właśnie masz takie paraliże?
Że zawsze stuka? Jezu, ja wolałam ten mój poprzedni paraliż.
No.
Ja miałam jakiś taki super paraliż senny, że nie mogłam się obrócić, a z tyłu miałam wrażenie, że gadają mi te głosy z Paramount Channel.
Ja pierdolę. Dobra, stara, wiesz co? <laughs> Ja myślę, że ja nie wiem, my dzisiaj mamy jakieś kryminatorium.
<laughs> Tylko takie bardziej w sumie Mystery TV, bo to wszystko to pewnie myślicie, że ja to zmyślam dla odsłuchów, ale to nieprawda.
Czy <laughs> to nie jest kryminatorium? Tak, tak.
Ja to wszyscy potwierdzą, że ja wszystkim opowiadam tą historię, bo ja po prostu przerażona się budziłam. Może to ze stresu.
Rany boskie, dziewczyno, ja ci kupię melisę. Nie wiem.
Kobieto, żebym to ja melisy. Ja to garami to piję.
Waleriana, meliska.
Ja nie wiem, stara, nie wiem. Że tu będziesz u mnie spać, tutaj chyba nikogo nie opętało. Więc...
Ja jeszcze po prostu kupię sobie ten czarny turmalin nieszlifowany, ponoć dobrze działa.
Jezu. <laughs>
<laughs>
Kurwa mać. No tak, no więc widzicie, jeżeli coś wam stuka, to kupcie sobie kamyk czarny i życie będzie lepsze.
Ale na przykład jak wczoraj mówiłam o tym,
No kurwa, po co w ogóle się przejmować czymkolwiek?
ale wczoraj koleżanka z pracy też mi super rzecz powiedziała.
Ja nie mogę.
Powiedziała do mnie: Asia, może masz jeża? Ja mówię, i stuka dwa razy?
Co?
A ona, to może masz dwa jeże? <laughs> Jakby co?
Ale nie masz jeża, ale masz dwa koty.
Jeże w ścianie? Które śpią ze mną na łóżku i nie stukają mi do drzwi.
A może ci stukają do głowy i masz takie, wiesz...
Jak kot miałby stuknąć do głowy?
<laughs> Ja mi czasem stuka.
Nie, nie stukały mi.
O mój Boże, no to poleciałaś teraz grubo.
Chciała, żebym opowiedziała tę historię.
Nie no, ja się bardzo cieszę. Koniecznie nasi słuchacze dajcie nam znać w komentarzach, co o tym myślicie.
<laughs> Czy wam też coś kiedyś stukało i co wtedy zrobiliście?
Tak.
I to nie są jeże.
I ja widzisz, też teraz słyszę stukanie, rany boskie. Teraz mnie to będzie nawiedzać, ja się boję teraz. Dobra, przejdźmy do naszych zabobonów. <laughs> Skończmy ten temat. Oddzielamy ten temat grubą kreską i przechodzimy do innych szurostw. Także tak. <laughs> Ja tutaj mam... Masz w ogóle jeszcze jakieś zabobony?
Znaczy to takie już, co chyba wszyscy to znają, typu właśnie nie przechodzić pod drabiną, nie otwierać parasola w pomieszczeniu, nie zabijać pająka w domu, bo będzie padać.
Mhm. O! O! A, to tak. To tak, no.
Dlatego pajączki u mnie mają bardzo dobre życie, chyba że koty je dorwą.
U mnie nie mają.
<laughs> Ja nie zabijam pajączków nigdy, zawsze się boję, że będzie padać.
O Jezu.
I co to tam jeszcze było z takich klasyczków? Rozbite lustro, 7 lat nieszczęścia.
A, to prawda, to też to miałam. O, ja mam jeszcze takie ciekawe, że jeżeli jesteś w związku, to nie możesz tej drugiej osobie kupić zegarka albo kupić butów, bo tak, jeżeli kupisz buty, to znaczy, że odejdzie, a jeżeli kupisz zegarek, to liczy się czas do rozstania.
Mhm. Żeby nie odeszła? Kurwa. Ja dostałam i zegarek, i buty.
No właśnie, ja znam takie osoby, które dostały jedno i drugie, już nie są razem. Ja tam profilaktycznie nie kupuję, ani nie chcę otrzymać.
O Boże, no. To ja już nie chcę kolejnego zegarka.
Nie. <laughs> Okej, dobra. Czy masz coś jeszcze?
Nie. To jest, to o dziwo jest wszystko. Jakbyście chcieli poszurować, to ja zapraszam, chętnie pogadam o różnych dziwnych rzeczach, natomiast na ten moment chyba wystarczy. <laughs>
Też tak myślę. W ogóle, jeżeli znacie jeszcze jakieś takie zabobony, o których tutaj nie wspomniałyśmy, to ja z chęcią sobie je przeczytam. Dlatego piszcie koniecznie w komentarzach, bo serio jestem ciekawa. Bo mam wrażenie też, że w zależności od jakby regionu Polski, w którym mieszkasz i tak dalej, to one też mają jakby swoje różne wersje. I no ciekawe w sumie sobie o czymś takim poczytać.
Tak, albo nawet mam wrażenie, że czasami są takie domowe zabobony, bo na przykład z tym krzyżem na drogę, no to niby słyszałam jakby, no bo krzyż, mówi się krzyż na drogę, nie?
Mhm. Mhm.
Ale nie wiedziałam, jakby nie widziałam, żeby inni ludzie też tak zwracali na to uwagę, nie? Żeby nie podarowywać tego krzyża. Nie darować?
Dawać?
No, nie dawać. Łatwiej. <laughs> Więc no, jesteśmy mega ciekawe. Piszcie, piszcie, dzwońcie. Nie, no dobra, nie dzwońcie. Nie odbieramy.
<laughs> Pukajcie, pukajcie w ścianę.
Nie pukajcie w ścianę. Jezu, ej, jeśli ktoś mi po prostu pukał w ścianę, nie no, kto by mi pukał? Nie, no nieważne, dobra.
Dokładnie tak. Także tymi jakże to pięknymi opowieściami żegnamy się dzisiaj z wami. Mamy nadzieję, że wprowadziłyśmy was w iście halloweenowy klimat. Co prawda ten odcinek wyjdzie 1 listopada, <laughs> także już trochę po Halloweenie, ale no co? Mam nadzieję, że będzie się fajnie słuchać. Także dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Mua.